Uno, to ja Viper, a to jest BrickForce. I tutaj podobno to będzie mapa z Dedusta z CS-a. Podobno klasyczna, a mi się musi pobrać. Kurde, no musi mi się mapka pobrać.
Ready
A nie, gramy... A dlaczego to tak?
start!
No dobra.
임무가 시작되었다.
Ja sam na dwóch typków.
승리를 위해 최선을 다하도록.
Jakiś tam Łukasz, L93. W ogóle, no troszkę podobna ta mapa jest. Ale... Ajajaj, no we dwóch są, więc wiecie co. No szkoda, by mógł ktoś do mnie dojść jeszcze, bo im więcej osób, tym fajniejsza zabawa jest, naprawdę, gierka fajna. Szkoda, że właśnie nikt ze znajomych nie ma tej gry. Headshot. Jeżeli właśnie ktoś ma, kto to ogląda tę grę, to proszę dać znać, to bym z chęcią pograł z kimś. W ogóle muszę stąd zwiewać, bo tu jest resp wroga.
수류탄 투척!
Muszę tutaj... Headshot. Tutaj muszę uważać, bo drugi typ tu kręcił się. Kurde, się znalazł, ale używa kałacha. Ale w ogóle to broń, co ja teraz mam. O, jest świetna. O, trzech nas jest teraz. Poprawiłem nawet skilla, powiem wam. Troszkę lepiej mi idzie w grze. Dobra, słyszę odgłosy, wróg nadchodzi. Nie, to nasz. No kurwa. Dobra, dobrze, Benio. O kurde. Ajajaj, a to chyba ich resp. No dobra, jak chcę się pochwalić statami, prawda, to... O, nie mógł przeskoczyć. W ogóle jak chcę się pochwalić moim skillem, to mi nie idzie. Zawsze tak jest. O, Benio ubił. Benio kogoś tam udupczył. Kurde, dziwnie mi się nagrywa w ogóle. Niby nagrywa się 30 FPS-ów, prawda? Ale w ogóle... Niby się właśnie nagrywa te 30 FPS-ów, a jakoś takie... Zamulono chodzi. O, tam ktoś jest. Ubi, ubi.
수류탄 투척!
Ejej, a zabiłem go. No w ogóle troszkę gra jest jeszcze nieogarnięta moim zdaniem. No bo właśnie niekiedy ścina postać, prawda? Znaczy ja jeszcze tego nie miałem, ale widać, jak grałem wczoraj, to dwóch typków miało właśnie tak, że w ogóle się respim zwalił. Ajajaj, myślałem, że ubiję go. A zabiłem jednego, double killa udało mi się ubić. Ale fajnie się gra. No przyjemna gierka. Dobrze. Niby asystę jedną wbiłem, no no. Karolek, co się z tobą dzieje? Ohohoho, Łukaszku drogi, dlaczego używasz podstawowych broni? Na początek gry właśnie mamy 100 tysięcy tych jakby naszej waluty. A i 100 tysięcy tokenów, za nie można kupować jakieś duperele. Ajajaj, nie udało mi się. Dobra broń, jeżeli ktoś nie grał nią, to polecam, bo naprawdę troszkę odrzut, nie wiem jak to. No, ma mocny. Gol. Nie wiem, co to było. Bo wątpię, żeby to był lag. Jeszcze laga nie miałem, więc wątpię. Ale właśnie gra nie ma takich dużych problemów, tylko to, co niekiedy przy respie się dzieje. Właśnie nie dokończyłem chyba. Migamy, prawda? I możemy każdego zabijać i jesteśmy nieśmiertelni. To jest taki bóg właśnie w tej grze. Ale on jest prawie niewidoczny. Gin. No, zabiłem go. Właśnie to jest coś zrobione przykładowo. War Rock to właśnie tam ubijałem na lagu, no na ten styl, coś w tym stylu. No właśnie, no tak właśnie miałem wtedy dobre staty. Że zabijanie takie.
수류탄 투척!
Ubiłem go z tego, z granata. Granat oczywiście. Cacy są. Kurde, muszę gdzieś się schować. Uuu, panie! Z czym do ludzi? No i nie wiem, nawet ogarnięte.
Benio, staty 8-7. Benio to skill. Właśnie słychać jakie te odgłosy, jak ktoś chodzi, no tak podskakuje i w ogóle. O, to hardkorowo. Ubiłem go, ubiłem go. No właśnie, to jest lag, można zaliczyć do laga. Właśnie nie wiem. No dobra. Nakurwiamy dalej do przodu.
수류탄 투척!
O, hardkorowo. Nie powinienem tak robić, ale double killa uwaliłem. Ale dobrze. W ogóle ktoś tam jest? 4 niby osoby, to gdzie jest reszta? Bo tam dwóch. O, Rysio. No, no dobra, to był lag. Ale jeszcze nie miałem, powiem wam. Kurde, granatów nie mam. Dobra, kij z tym. O, we dwóch, we dwóch. O, w ogóle z klucza. Tamten nie miał HP w takim razie. Dobra. Łukasz, padaj. A, zabiłem Łukasza przynajmniej.
임무 종료!
No dobra, nie mam takiego skilla jeszcze, ale dobrze mi idzie ostatnio, od ostatniego razu.
붉은 연합 승리!
No, dam 9. Staty 28 na 11 bodajże. No. Dobra, to ja może czekajcie, ja wyjdę, zaprezentuję shopa i inne. To są moje Q, snajperkę mam i ten karabinek na 5 dni. Tu jakieś takie ubrania. O, kask. Mogę? No. Hu, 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 śmiesznie wyglądam. No. Jakieś takie akcesoria. W ogóle tego nie miałem pozakładanego. 3 na 7 dni mam. Tak? No, nie. No i ładnie wygląda, prawda? No. Taki kozak ze mnie teraz. Charakter. Tutaj tego nie mam, nie wiem co to jest. I specjalny item, nie wiem co to jest, co to daje. Nie wiem, niechcący to kupiłem. A shop wygląda tak, mamy tyle broni, nie za wiele powiem wam. Tu mamy BWP, BC 1900, jakieś granaty, klucz lepszy, kałachy. Kałach jest? Jest kałach, nie.
O, dziwne. A jest kałach. Beketo się nazywa 47. No tu mamy jakieś ubranka. Ja tego nie kupuję, bo mi szkoda kasy. Jakieś hełmy. I to kosztuje normal points, czyli to mam 94 tysiące brick points, 100 tysięcy i tokenów 98. I tu jakiś charakter, nie ma tego, specjalnej temki. No właśnie to kupiłem, nie wiem, co to jest, nie wiem, czy to opłacało się. To można zarobić swoją mapkę. Nie, to jest chyba słaba mapa moim zdaniem. No, ja nie chcę tej mapy. Czekaj. CS map wbijać. No, dobra, to jeszcze jeden akcję, nakręcimy akcję, tak? Dobrze mówię akcję? No, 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 stójcie, stójcie! Co jest? Ja się tu piję herbatę, a wy mnie tu... No skąd? No, jestem po tej stronie, co wtedy atakowaliśmy. Aj, sorry.
수류탄 투척! 수류탄 투척!
W ogóle... Nie, nie. Nie wiem, po której stronie jestem.
수류탄 투척!
O, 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 bebska. W ogóle gdzie jest wróg tutaj? Mam 84 HP, troszkę mało. Uuu, zabij, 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 zabij. W ogóle gdzie jest wróg tutaj? Bo się już nie ogarniam. Fajna mapka, w ogóle jak ktoś miał chęć zrobić właśnie mapkę z CS-a. The Dusta, tak, The Dust. No. O ty, o ty. Headshot. Nie, double kill. 14 HP mam. No ale dobra, ja muszę przykampić, bo to wiecie, ja... Już nie lubię kampić w takiej grze, ale trzeba. Kuźwa, nie, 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 bo to padnę, padnę. Bo jakieś wejście mogło być. Nie. Tego tu nie mogę rozwalić.
수류탄 투척!
Nie, nie, tego chyba nie, bo coś tam było można rozwalać. Ale kij, nie wiem. Ja chyba jestem w drużynie niebieskiej, tak, tak. Must wanted, must wanted. Upadaj. Sorry za KS-a. Że sksułem. Uhuhuhu. W ogóle tu wroga przycisnęliśmy nieźle.
수류탄 투척!
No.
Kurde, wiedziałem, że tam stał, ale refleksu brak. Tędy pójdę. Wróg idzie. Widziałem. O, tam mogę chyba rozwalać. Jak się komuś chce, to można... O nie. No, sekunda. Ja mam chyba granatę. Rzucę go tak sobie.
수류탄 투척!
Nie wyjdzie? Nie wyjdzie? O kurde. No pierdzielać. Olaf dostał... Nie, Otaku, kurde, Otaku, a ja Olaf. Czytłem. No, gdzie ja jestem? To jest...
수류탄
No dobra, tam jest baza wroga, to ja muszę jakoś tam... Kurde, no! On się zrespił, był nieśmiertelny. No. Nioch, nioch. Bo daję tak w ogóle forę daję mojemu wrogowi.
수류탄 투척!
Gdzie jesteś? Kici, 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 kici. W ogóle to mogę zniszczyć? O nie. Granata.
수류탄 투척!
No w ogóle tak kiepsko, bo tu baza wroga jest. Kurde. Aj! Nie, nie mogę z tej strony iść. 8 zabitych, 5 razy padłem. 8 zabiłem, 5 razy padłem, o tak powiem. No, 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 no.
Zabiłem ją. Jezu, myślałem, że to wróg. No i ten typ musiał mnie ubić, widzieliście? Ten Daro, frajerze jeden typ. Uhuhu. Daro. Siej mordor, synu. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. W ogóle troszkę ta, moim zdaniem nie przypomina za bardzo. Czy przypomina Dedusta, ale nie tak bardzo, jak myślałem.
임무 종료!
O, wygraliśmy. No dobra, takim kończę ten odcinek.
도련연합 승리!
To trzeba iść, porobić coś. No to siemaneczko. Subujcie, lajkujcie, komentujcie. Mam nadzieję, że wam się podobało. No to siemka.